Co ma? Jak to było?
Prawda, fałsz, tam jest, czy ma ten przedmiot. Tak jakby, czy to jest prawda, czy to jest fałsz.
Ja on nie ma krzesła na 100%.
A jak mam, to co? To robi Okej.
No. I na pewno i wydaje mi się... Na tej hali jest tyle rzeczy.
Ja bym zrobił tak, że zgadujemy dokładnie.
No dobra, no to
Dobra,
Dobra.
dawaj, no.
zróbmy, no.
No to ty masz wkrętarkę masz.
Jebcie.
A ty
Nie wiem co ma, no nie wiem co ma, nie wiem.
No zgadnij.
Zgadnij, zgadnij.
No kurwa.
No jak miał pana kombinuj, no, że ma to krzesło.
Może masz jeszcze jedno pytanie.
Jak chcesz, to się pytaj.
On już zgadł.
Czyli trafiłem, tak?
Tak.
No bo się sprzedał.
Sprzedałby oznaczenie bitu się sprzedał debil.
Witam się sprzedałem, bo się zaśmiał potem.
A, mnie to rozbawiło ogólnie.
A podrzuć to krzesło tak do góry.
Ma bit. I puścić je, tak?
No. On ma plastikowe opakowanie takie duże, karton taki ten nasz pojemnik.
Nie.
Nie.
To chodź.
Plastikowy jak metalem wywalił pazurem.
Za co on ma?
To se kupię.
<laughs> Za co on ma?
Ale wydaje mi się, że tak mogłeś zrobić akurat.
Kurwa, bałem się, bo nie wiedziałem, jaki to dźwięk wyda.
Ja!